Hangar przy ulicy Radomskiej, Elbląskie Centrum Edukacji Zawodowej przy ulicy Bema, Targowisko Miejskie przy ulicy Pułkownika Dąbka, budynek klubowy Olimpii Elbląg. Co łączy te obiekty? Budowę, rozbudowę lub remont prowadziła firma budowlana Mirosława Markiewicza, który własną działalność prowadzi od trzydziestu lat. Pan Mirosław swoją przygodę zawodową w budownictwie rozpoczął już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku.
Ja wywodzę się właśnie z elbląskiej przemysłówki, gdzie byłem od kierownika czy inżyniera budowy do dyrektora technicznego, no i z różnych tam względów w dziewięćdziesiątym pierwszym roku zwolniłem się i założyłem własną firmę prywatną, która na początku miała sześć osób i tak stopniowo doszła do stu dwudziestu, no teraz ma około siedemdziesięciu, bez żadnych zwolnień tam grupowych czy, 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 czy innych. Po prostu firma zestarzała się razem ze mną, ona już ma też ponad trzydzieści lat, no to, to było emerytura, renta, emerytura, renta, no i tak, i tak w tej chwili ma około siedemdziesięciu osób.
Zakład ogólnobudowlany inżynier Mirosław Markiewicz od trzech dekad z powodzeniem realizuje zadania w zakresie budowy obiektów przemysłowych czy obiektów użyteczności publicznej. Daje zatrudnienie wielu elblążanom, zarówno swoim pracownikom, jak i podwykonawcom. Co ważne, firma działa głównie na terenie Elbląga i okolic. Nie jest zmuszona szukać zleceń w odległych zakątkach kraju.
Gdyby życie zmusiło do tego, żeby jeździć, bo ostatnią rzeczą, którą kiedykolwiek bym chciał, no to zwalnianie ludzi z braku pracy, nie? No to bym jeździł, no to jeździliśmy tam najdalej to do Krynicy, do, czy do Stegny, ale nie musiałem. Po prostu nie musiałem. Na pewno wygodniej jest i satysfakcja też jest większa, bo ja mam to szczęście, że ja lubię to, co robię, nie? I nie wyobrażam sobie, żebym zaczął swoją pracę od pracy w biurze. Zawsze lubiłem produkcję, lubiłem klimat, nie powiem zapach, bo zapachy są na budowie różne, ale zapach budowy, tą, tą, tą atmosferę jednak budowania, że coś powstaje. Nie? To właśnie to jest to moje szczęście i, i, i życzyłbym każdemu, żeby, żeby właśnie miał takie szczęście, bo tak jak ktoś mądry stwierdził, że ten, kto lubi to, co robi, to nie przepracował ani jednego dnia. To jest taki slogan coraz częściej powtarzany, ale to jest prawda.
Jednym z ostatnich budowlanych wyzwań firmy pana Markiewicza było zagospodarowanie terenu Parku Dolinka wraz z przebudową amfiteatru.
Ja generalnie tak myślałem, jakbym miał wnuczkę poprowadzać, czy wnuczki po, po Elblągu, to miałbym sporo do pokazania, ale tak najbardziej taką prestiżową i taką wizualną, to no przecież nie będę je oprowadzał po Morzewinie, gdzie mamy tam parę hal postawionych, czyli jak tam cały Metal Expert, no ta dolinka jednak, nie? No, ta dolinka to jest gdzie, gdzie to tak najbardziej wizualna budowa.